Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle spadł z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Pokój wam. Weźmijcie Ducha Świętego. Jak Ojciec mnie posłał, tak ja was posyłam. Duch Święty przychodzi. Duch Paraklet, Duch Prawdy, Duch Miłości przychodzi. Przyjmij Ducha Świętego. Pozwól, aby Duch Święty stąpił na ciebie i aby rozpalił ogień miłości w twoim sercu. Potrzebujesz Ducha Świętego. Kimkolwiek jesteś, potrzebujesz Ducha Świętego. Niezależnie od tego, czy zostałeś ochrzczony, czy nie, wierzysz, czy nie wierzysz, wątpisz, buntujesz się, odchodzisz, potrzebujesz Ducha Świętego. Każdy człowiek potrzebuje Ducha Świętego, aby mógł żyć, aby jego życie miało sens, aby mógł odnaleźć siebie, swoją tożsamość, swoje imię, swoje przeznaczenie, aby odnalazł Jezusa Chrystusa jako Pana, aby mógł nawiązać relację z Bogiem, modlitwę, która jest relacją miłości. Aby mógł kochać, potrzebujesz Ducha Świętego. Abyś miał odwagę dawać świadectwo o Jezusie, potrzebujesz Ducha Świętego. I abyś mógł iść drogą Jezusa, potrzebujesz Ducha Świętego. On przychodzi, otwiera ci oczy, ale także pokazuje ci, jak żyć. Jak żyć dzisiaj w świecie, w którym jest ciemność, mgła, kłamstwo, bezczelność. Tyle różnych negatywnych wirusów, które zakażają, które zarażają ludzi. Jak w tym świecie być zdrowym, normalnym człowiekiem, radosnym, który idzie do przodu, który nie lęka się. Jak wyjść z niepokojów, które są w nas i mieć odwagę żyć. Miej odwagę żyć, ale potrzebujesz Ducha Świętego. Dlatego wołaj: przyjdź, Duchu Święty, napełnij serce moje. Rozpal ogień miłości. Przyjdź, Duchu Święty. Miej odwagę przyjąć Ducha Świętego. Otwórz się. On wstępuje. Dziś Pięćdziesiątnica. Zawsze ta Pięćdziesiątnica jest, nie tylko dziś.
Duch Święty chce zamieszkać w Twoim sercu i uczynić Ciebie świątynią swojej chwały. Otwórz się, przyzywaj ze mną. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serce moje swoją miłością. Rozpal mnie, prowadź mnie. Alleluja!